Dobra, <laughs> witam w kolejnym odcinku, więc tak. Idziemy na cmentarny rewanż. Zobaczymy, czy to będzie. Znowu skończymy. O, kolejna paczka. O nie. Mm, nie, dobra, nie, dobra, później, później, później. Zobaczymy ten rewanż, jak będzie wyglądał. Hm? Wybierałem im samochody, ale czemu? To był błąd jakiś? Nie no, to było bardzo dziwne.
Jess?
Ty?
Co?
Co wy tu robicie?
Miałam spotkać się z Jimmym, starym klientem.
Ala Katrina chciała rewanżu.
Zadzwoniła do mnie laska z Ligi siedemdziesiąt trzy.
Pułapka. Navarro.
O, no to nie, źle wiedziałem, co się wydarzy. I wiadomo, czemu wybieram samochody. Ładnie tutaj stoją. Z moimi malowa- z malowidłami. O, no to nie jest. <laughs> Oszukali nas.
Czekali na nas przez cały czas.
Poradzimy sobie z nimi, pamiętajcie, rozdzielamy i odciągamy.
Tak jest. Jasne.
Ej, ej! Co się tu do diabła? Mac, co się dzieje?
Okej, helikopter policji wycelował we mnie reflektor i straciłem panowanie nad wozem.
Co?
W porządku, ukryłem się pod wiaduktem. To musiało pomóc. Tylko uważajcie na te reflektory.
Co? Mam uważać te reflektory, nie podoba mi się to w ogóle. O,
Ludzie, ten helikopter emituje coś, co trafiło Maca. Trzymajcie się z daleka.
Idziemy na północ, w okolice Silver Rocky.
Przyjęłam.
o kurde.
W okolice Silver Rocky.
Próbuję na miniaturkę. No, no to mamy już zdjęcie.
Cholera!
Jess?
Żon w porządku. Przebiłam się przez blokadę. Okej, przyjęłam.
Nie no, trochę was tu jest. Oj, oj.
Centrala na śmigłowiec do centrali. Mam na muszce jeden z celów. Uruchamiam Skyhamera.
To jest ten Skyhammer.
Cholera, teraz leci za mną i rozwala mi auto. Muszę zgubić reflektor.
Dojedź do tego ronda przy placu budowy. Tam się złap. Pośpiesz się, Taj, ten śmigłowiec zaraz się wyłączy.
No dawaj, dawaj!
Jestem na placu budowy. Pomogę ci.
No dobra, Mac.
O Jezu, blisko było.
Wóz stanął! Mac!
Hej, Brzydalu, tutaj!
Znowu działa. Wynoszę się stąd. Mam u ciebie dług.
O, zniknęli. O, mój Ford. Oj, oj.
Do wszystkich jednostek jeden Adam trzynaście prowadzi pościg. Proszę wszystkie wolne jednostki o zgłaszanie.
Ty pan szuka mnie. Ale on nisko przyjechał.
Tu jeden Adam sześć. Straciliśmy
Traktuję cel wyłącznikiem.
Dorwał mnie! Ma ktoś jakiś plan?
Na końcu kanału jest wiadukt. Tam się spotkamy.
Jasne, siostro! Długo tak nie pociągnę. Muszę dotrzeć do Jess.
W okolice Barrio.
Dawaj, dawaj!
Już prawie na miejscu!
Dobra, zdążyłem. Teraz pewnie dzieci.
Jess?
Uczcie się, chłopcy.
O, no i o to chodzi. Dzieci jest najlepsza.
Pa, pa! Centrala, tu Adam sześć. Ścigamy tego pirata drogowego. Cel kieruje się na południe przez Lakeside.
Wolę tamtą muzykę.
Do wszystkich jednostek. jeden Adam sześć prowadzi pościg na sygnale. Proszę wszystkie wolne jednostki o zgłaszanie.
Właśnie staranowałem podejrzanego.
No co jest?
Odcinam drogę.
Tylko na to was stać? Żartujecie? Śmigłowiec wrócił. Przynajmniej jest poobijany.
Gdzie?
Wiem, raz przydzwoni i po nim.
Nasz wóz za mocno oderwał. Dobra, przyjęłam.
<laughs> Gdzie jest ten helikopter? Oni ze wszyscy, ze wszystkich miejsc wy, wychodzą.
Zamknęli też Lakeside. Spróbuję ich zgubić w zaułkach.
Przynajmniej helikopter za tobą nie poleci.
Nawet Schuler by na to nie stawiał.
Śmigłowiec.
Skończyły się wymówki. Lecisz za samochodem.
Proszę pani.
Familia będzie patrzeć. Jeśli tego nie zrobisz, lepiej poszukaj sobie nowego miejsca zamieszkania.
Samochód podejrzanego pędzi dalej.
Jezu, ten gość oszalał!
Niech zgadnę, poleciał za tobą do zaułku.
Ale nie wyceluję we mnie.
Czyli jednak są helikoptery. Nie no, tej policji tak łatwo uciec.
Jadę obwodnicą, a wy gdzie jesteście?
Jadę na południe, tak, tak.
Nowy plan. Spotykamy się na sześćset dwadzieścia. Jest w budowie, na miejscu jest mnóstwo sprzętu. Rozpętajmy piekło i zabezpieczmy ucieczkę.
No tak.
Ho, ho, ho. Ale kamera. No właśnie, miałem każdemu zrobić po, jednej, po jednym zdjęciu.
Hej tak trochę!
Przygotujcie się, goni mnie chyba połowa oddziałów policji Silver Rock. Za mną drugie pół.
A mnie wybrał śmigłowiec. Jesteście gotowi na zabawę?
<laughs> No jechałem, a się drzełem. O, ale skoczył.
Przejeżdżamy!
To nie ja steruję. Dobra, teraz się się.
Naparzamy się jako ekipa.
Jeśli schrzanimy, schrzanimy to razem.
Nie ma mowy. Uciekniemy stąd.
Atakuję cel wyłącznikiem.
Les, nowy plan poproszę.
Przed nami tunel. Zniknę z oczu helikopterowi i przebijamy się na pustynię.
Jak ich zgubisz, będzie po tobie.
Nigdzie nie ucieknie.
Pośpiesz się, ten śmigłowiec zaraz mnie wyłączy. Już prawie tunel. Muszę zgubić ten śmigłowiec.
Centrala, zgubiłem cel.
Dobra, chcesz zagrać ostrzej?
Ho, ho, ho. Jeszcze teraz za mną jeździł.
Dobra, chłopcy, spadamy stąd.
Skyhammer. Tak się nazywała misja. Uhuhu, cztery w lotach, kurde. Nie wiem, czy będę jeździł chyba. Porsche. Cayman G T cztery. Czy to jest o czym myślę? Nie, no jeszcze nie to. Ciągle mylę przez ten tył. To jest B M W, chyba M, no kurde. Tego nie wiedziałem. Starsze zdradzili nas. Nieładnie. Następnego dnia rano. No to nie koniec.
Cieszę się, że dotarłeś w jednym kawałku, Ty. Ledwo. Mieli urządzenie, które nazywa się Skyhammer. Potrafi z miejsca wyłączyć silnik samochodu. Navarro im je dała.
Skyhammer, mówisz?
Wiesz coś o tym?
No wiem, bo gram w inne części koda.
Musiałbym je załatwić, żeby mieć pewność.
Need for Speed.
Ukraść prototyp familii, podczas gdy wszyscy gliniarze szukają nas w centrum. To wszystko?
Myślę, że będzie epickie, jak pojadę do centrum miasta i faktycznie będzie tak, i faktycznie coś takiego będzie.
Tyler.
O, jeszcze cię nie wsadzili. Spotkajmy się.
Nie mogę jechać do centrum. Za bardzo wkurzyłem gliny.
Myślisz, że nie wiem? Wysyłam ci namiary
No, a, bo Jezu, jestem w centrum.
na miejscówkę za miastem.
Masz...
Jesteś w drodze?
W sumie nie mam nic lepszego do roboty.
Ma sens.
Wiem, wiem, ale ja mam, więc się pośpiesz.
Dobra, skrzyneczka później. Bez sens. Powinno być coś takiego, że patrol policji jeździ się. Ale nie, no wywalone przecież. Hmm. Jest nie koniec odcinka. Zobaczmy, co tutaj się będzie działo. O, monetka. No, nie mogę jej wziąć. Daj, bez to. Dobra. Nie było nagrody za tamtą misję. Coś powinno być. Aston Martin. Kochany samochód.
A, proszę, proszę, czy to nie wróg publiczny numer jeden? Założę się, że jakiś glina miota teraz rzutkami w twoje zdjęcie.
I'm pastor.
<laughs> Nie wątpię. Co tam?
Bukmacherzy dają sto do jednego, że dostaniesz się do gonitwy banitów. Mało prawdopodobne, ale można zwiększyć szanse.
Wiesz, że nie mogę się ścigać w centrum.
Ej, jest pełno lig ulicznych poza miastem, młody. Jest Bomba, Grupa Wolne, Ember i inne. Mogą ci pomóc z familią, jak ładnie.
Silver Six, kurde, nie pamiętam.
Jak familia weźmie nas na cel, będziemy potrzebować wielu sojuszników.
Dobrze, jesteś moim asem, młody. Mam cię na oku, póki karty nie będą leżeć na stole.
A, i coś źle, cześć. No i w tym odcinku chyba wszystko skończymy. Na razie i czołem.
PlayStation.